Siemano przyjacielu, dzisiaj jest wielki dzień. Być może niektórzy z was pamiętają, ale to jest moja legendarna AWP Meduza, jak to możecie zobaczyć.
Okej, idąc dalej, wspomniałem za akcja z AWP.
To nawet jakaś akcja jeszcze przy okazji Counter-Strike Global Offensive.
Wcześniej już mówiłem, zacząłem grać bardziej AWP niżeli jakieś
Nie ma lipy. I pewnie zastanawiasz się, czemu ja w ogóle o tym mówię. Otóż znajdujemy się dzisiaj na Pirate Swapie, czyli na stronie, na której możecie wymieniać swoje skiny. Ja sobie klikam, żeby się zalogować, bo należy się zalogować. I już się ładuje mój ekwipunek. Po lewej stronie moje przedmioty. Także jak widzicie, jest tu gigantyczny bank skinów. Od Gungnirów zaczyna się tysięcy dolarów do jakichś tańszych skinów, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Obecnie posiadam AWP Boom za 160 dolarów. Nie będę kłamał, sztos mi się podoba, uwielbiam ją. Ale no jednak widzieliście we wstępie pewną AWP, którą chciałem odzyskać po tylu latach, po chyba 6 czy 7 latach nadszedł ten czas, więc wpisuję sobie tutaj koniecznie Meduza, o dokładnie tak. I mamy do wyboru Factory New za 6600, dla mnie za dużo, ale z koronką, no to musi wyglądać kozacko. Jasny gwint, no piękna, jeszcze z tą koronką tutaj, no wygląda fenomenalnie, ale niestety trochę za droga. Więc mamy Battle Scarreda, ale ten Well-Worn jest tańszy. Chciałem zobaczyć tego Well-Worna, jak to wygląda, więc oczywiście w każdym skinie możecie sobie w niego po prostu kliknąć, a następnie macie Inspect in Game. I od razu ją widzicie. No muszę przyznać, jak chodzi o Meduzę akurat, ona nie jest jakoś bardziej odrapana, tylko jest ciemniejsza po prostu z każdym stanem. No nie wygląda to źle, muszę przyznać. Szczerze, nawet ładnie to wygląda. Jeszcze należy nam wiedzieć, że przy okazji przesiadki na CS-a 2 dużo tych skinów stało się jaśniejsze, przez co ta Meduza wygląda całkowicie quality. Dodatkowo patrz tutaj, ta naklejka Kenny'ego Esa na skopie idealnie, jeszcze to jest naklejka z Kolonii 2015 folii, więc to nie są tanie rzeczy. No ale dobra, no zwróćmy jeszcze uwagę na tego Battle Scarreda, bo może czemu nie? No nie, no to ej, szczerze, to jest duża różnica, ona jest dużo bardziej taka zielonkawa, tutaj szczerze nie wiem, czy to jest nawet na minus. Tak szczerze, to nawet wygląda to dobrze, muszę przyznać, ale no jednak chyba tamta mi bardziej się podoba, chociaż no szczerze jestem w szoku, bo ten Battle Scarred naprawdę z tymi zielonkawymi tutaj odcieniami wygląda całkowicie pozytywnie. No są tutaj takie defekty. Pokażcie mi jeszcze tego Well-Worna. No i teraz ona już nie jest aż tak zielonkawa, chociaż zacząłem zwracać uwagę teraz tutaj na te, nazwijmy sobie kropki, reflekty, coś takiego. I teraz ona faktycznie tutaj widać, że wygląda dużo lepiej. Nie jest tak obsiurpana, praktycznie w ogóle nie jest obsiurpana, szczerze. Z drugiej strony wiadomo, że na to się nie patrzy. No tutaj tak troszeczkę jakby była jakaś po przejściach, ale i tak wygląda to bardzo, bardzo dobrze. No ale dobra, czekajcie, rzućmy okiem na inne AWP. U góry tutaj macie sortowanie, więc klikam sobie w Sniper Rifles, następnie wybieram AWP oczywiście, a jeszcze tutaj oczywiście na środku macie dodatkowe możliwości, typu na przykład skiny, które mieszczą się w waszym budżecie, że skin musi posiadać StatTrak oraz masę innych wymogów, które możecie sobie tutaj wszystko wybrać, jeżeli potrzebujecie czegoś konkretnego. I mamy no dosyć dużą listę, od 13 koła, no dużo w dół. Tak, Containment odpada, Onitaji też tak średnio, Grafit spoko, ale raczej nie. CMYK mam wrażenie, że będzie traciła na wartości, więc nie ma co. Lightning Strike. Lightning Strike to jest potężna opcja. Ten lepszy, patrzymy na niego. No ona jest mocna, z jednej strony jest mocna, z drugiej strony jest taka strasznie basicowa, strasznie podstawowa. Ja wiem, że to jest też jej moc, podoba mi się, nie będę ukrywał, że mi się podoba, ale jakoś, no wiecie, no Meduza to Meduza, kurde.
Spoko, ale szczerze bez szału. Totalnie szczerze. Wiem, może trochę kontrowersyjne, ale z ręką na serduszku bardziej podoba mi się AWP Boom. Fejdy, no kurde, fejdy to też jest temat, bo to już nie są takie tanie AWP. Są rzadsze, na szczęście tutaj widzimy też procent fejda, więc patrzę najlepszy, 84%, ta, zdecydowanie. Uuu, ej, no fajna fest, ten fade jest naprawdę mocny, tak się w ogóle nie ma tego białego, jak chodzi o fejda. No i wyżej już jest ta meduza właśnie, jest jeszcze Desert Hydra, kurde, też mocna Minimal Wear to jest, o cholera. Muszę ją obczaić. Uhuhu, no to jest mocny gracz, wygląda bardzo, bardzo dobrze. No pięknie się mieni, super to wygląda z tymi białymi. Szczerze nie wiedziałem, że Desert Hydra aż tak ładnie wygląda, że tutaj na rączce takie zdobienia. No fest mi to siedzi, fest mi się to podoba. No ale jednak jest trochę droższa, no minimal wear, bo minimal wear, no ale droższy. Jeszcze oczko wyżej mamy Prince'a, też go w Battle-Scarredzie, więc rzućmy sobie okiem na najlepszy float, niech będzie ta. Nie, no ta jest mocno ciemna, za ciemna, zdecydowanie. No jak Meduza w Battle-Scarredzie jeszcze jako tako się próbowała bronić, tak to według mnie jest za ciemne. Jeszcze to jak jest podświetlone ładnie, ale tak w inspekcie, no właśnie, ona jest turbo, turbo ciemna. Nie no, słuchajcie, jednak wybór nie może być inny. Pora na AWP Meduza i na potężny upgrade. Tylko co ja tutaj dam? Dam, no niestety, te shadowki, one mi się mega podobają, mega fajnie mi się grał, zaskoczyłem mnie totalnie, bo myślałem, że to będzie taka moja kosa, którą sobie pogram, wiecie, kilka tygodni, miesiąc, a mega mi się podobały, stąd tak długo je trzymałem, więc klikam sobie to, AWP Boom, no również oddaję. Wpisuję Medusa, dokładnie tak. No czekaj, ale czemu ja mam? Czyli ja w sumie dam 1500 dolarów, z mojego balansu weźmie mi 1100, zostanie mi tylko i wyłącznie 400 i otrzymam AWP Meduzę plus jeszcze szansę na wygranie takiego Ursusa Marble Fade'a, więc całkowicie spoko. Na tym etapie, przyjacielu, ci przypomnę o balansie, czyli oprócz tego, że masz skiny, które możesz mieć na skiny, to możesz też sobie doładować kasę tutaj na Pirate Swapie. I to całkiem nie najgorzej, bo jak możesz sam zobaczyć, masz plus 35% do wpłaty, wystarczy, że klikniesz sobie tutaj w plusik, następnie wybierzesz spośród wielu metod płatności i oczywiście wpiszesz kodzik fijako, to jest turbo ważne, bo dzięki temu masz plus 35% bonusu do ładowania. Czyli wpłacisz sobie 100 dolarów, otrzymujesz 135, wpłacisz sobie 1000, otrzymujesz 1350, tak widzisz, wszystko ładnie, pięknie napisane, więc warto zdecydowanie o tym wiedzieć. Warto również wiedzieć, że tutaj macie bonus, który ja w całości wykorzystałem, ale są to dodatkowe dolarki, które możecie otrzymać w momencie, kiedy wymieniacie swoje skiny. Dodatkowo na stronie dostępny jest support 24/7, raczej się nie przyda, ale spoko, że jest. No i oczywiście jeszcze instant sell, w który jak sobie klikniesz, to możesz instant, czyli od razu na pniu, na miejscu sprzedać swoje przedmioty. One są dużo tańsze, nie ukrywajmy tego, no ale masz kasę od razu, przykładowo takiego Fire Serpenta mogę sobie wybrać jakie krypto chcę dostać, wpisać wallet i dosłownie na przestrzeni kilku minut dostanę już kasę, więc spoko opcja, ale coś za coś, tak? Dobra, wracamy. Więc biorę Dopplera, tego Crimsona, AWP Boom i nadszedł ten czas. Więc mega spoko, pozbędę się śmieci i odbiorę coś naprawdę mocnego. AWP Meduza, czekałem na to długo, ona jest teraz na trade locku 7-dniowym, w związku z czym 7 dni ona będzie jeszcze jakby czekała sobie na stronie. Proszę Państwa, ja mam 1500 dolarów, balansu mi zostanie 390, confirm trade, dokładnie tak. I tak, mamy informację o tym, że jest na trade locku 7-dniowym, jak możemy zobaczyć, tego nie przeskoczymy, bo to są wymogi, wymysły Steama, W związku z czym przez 7 dni ona będzie już na stronie, a następnie mam 4 dni, żeby ją odebrać. Jeżeli mi się to nie uda, to mi po prostu kasa wraca do balansu, więc też w jakiś sposób nie zniknie, nie zaginie coś takiego. Continue. I teraz wszystko wskazuje na to, że otrzymam trade'a, w wyniku czego zabiorą moje przedmioty i będę czekał sobie na AWP tydzień. Ale spokojnie, na takiego sztosa ja mogę poczekać. Mamy confirm, od razu mi przyszła oferta. Tak, biorą wszystkie przedmioty, tak, to jest prezent. No piękne były te doplerki, będę za nimi tęsknił, Ruby. No ale cóż, no trzeba się dla Meduzy poświęcić. A no jeszcze na telefonie, potwierdzam. Udało się, hip hip hurra. Congratulations, your exchange is now completed. Woohoo! Zabrali przedmioty, super, fenomenalnie, no tak musiało być. I teraz jak sobie wejdę w equipment, tutaj możemy zobaczyć, że ta AWP Meduza, tak, AWP Meduza, dla mnie to jeszcze trochę absurdalnie brzmi, jednak sobie czeka. Oczywiście warto pamiętać, że na Pirate Swapie są również organizowane giveawaye, do których można sobie prosto dołączyć. W momencie, jak was tutaj wymieniacie skiny, to na luzie sobie dołączycie i jeszcze może coś zgarniecie przy okazji. Dodatkowo mamy osiągnięcia, czyli za jakieś takie proste sprawy, za proste taski, typu, nie wiem, wpisanie swojego maila otrzymujecie centa. No według mnie łatwy deal. Kurde, nie będę ukrywał, było to moje CS-owe marzenie, by wrócić do tej AWP, by znowu była ona w moim ekwipunku, więc cieszę się so much, zawkończę łapkę w górę, dzięki za oglądanie do końca. Pamiętaj o kodzie fijako, plus 35% do doładowania i widzimy się oczywiście już jutro. Trzymaj się, strzała!